E, siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie w Payday dwa, w drugim odcinku. Dzisiaj ze mną jest...
Siema, z tej strony Rocyf. Zapraszam na kanał.
E, tak, jest z nami też.
Siema, Bynie.
E, ostatnio robiliśmy sobie na easy, dzisiaj zaczniemy już chyba z fabułą, albo nie wiem w sumie czy to jest na, czy to jest w ogóle...
A ja tu jestem jako podsłuchiwacz.
Ta, a...
X D.
Tak, a Play dwa to przyszedł jako posłuchiwacz, tak żebyśmy set he, haste, haste, bierzemy sobie haste, panowie.
Dokładnie.
I...
Aha, do naszych kanałów linki w opisie u e, tego pana.
Tak, tak. A spróbujmy teraz może na normala zrobić, co wy na to.
Dokładnie.
Very hard, very hard to nie.
Nie wiem, jak chcesz.
Dobra, ee... Tylko czy to jest...
Aha, i zostawcie temu panu łapkę w górę, subika. Zobaczcie, czy wasz przycisk jest szary, bo jeśli nie, to bardzo nieprawidłowo musi, musi być szary. Więc kliknijcie go w tej chwili i zostawcie dzwoneczek.
Tak.
Plus jeden.
I zobaczymy, czy... Zobaczymy teraz, czy was wejdzie do tego haste'u, co jest. O, patrzcie, ile kwoty teraz mamy, panowie.
Wow, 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 o kurde.
Tylko uwaga! Panowie, pełne skupienie i to jest na cicho chyba z tego, co widzę.
Dobra.
Dupa, nie mam.
Nie, to normal jest, to jest normal.
No, właśnie, no.
A to dobra, to ale tyle pieniądze, dobra.
Dobra, dawaj szybko, szybko, bo...
Dobra, zaczynamy, widzowie!
Mam nadzieję, że nie zginiemy.
Tylko spróbujmy tym razem na cicho może zrobić, nie wiem, wejść oknem czy coś, nie wiem, obezwładniać czy coś.
No to spróbujmy może.
Ale nie weź oknem, bo okno zbijesz i będzie hałas.
Nie, można, przecież wytrychem, pajacu, ty piękny.
A masz wytrych?
Oczywiście, zawsze jest wytrych.
<laughs> No, nie wiem.
Dobra!
Kto tak powiedział?
Akcesory. O, ammo bag można kupić, to może ja kupię ammo bag? O, plany mamy jakieś, panowie. Tutaj, nie wiem, strażnicy.
No w ogóle nie ma tego.
Ja ogólnie mam... Bo ja mam baga, mogę zmienić na coś innego.
Eee...
Body bag case, Doctor Bag case, M S Jimmer, First Aid Kit, Sentry Gun.
Panowie, kupiłem, kupiłem, kupiłem ammo bag, może ktoś kupi dot story pack albo coś takiego.
Co kupić?
Dot, dot story bag, bo...
Body bag? Doctor Bag? Nie, czekaj, ja nie
Tak, doctor
Proszę
wiem co.
bag.
bardzo.
O, dobra. I co tam jeszcze, to, co to jest to General Sasa czy coś takiego?
Dobra, wziąłem Doctor Bag.
Granat. Nie widzisz?
A.
Granat case.
Dobra, dupa, dupa, włączać.
Dobra, ready, panowie. YOLO!
I'm ready.
Sprób zobaczymy, jak się nie uda na cicho, to na głośno, co nie? To jest chyba na cicho mi się zdaje, bo to jest napad na bank, a nie.
Dupa, dupa.
To jest napad na bank, wszyscy.
Wszyscy do góry ręce.
O, C. Gdzie my jesteśmy?
W ogóle nie ma Lucyfa.
Eee, u mnie jest tylko Houston, Amigo i ja.
No a właściwie tylko jesteś ty.
Jak to? Przecież ja...
Jakiś sióstwa.
Przecież u mnie pokazuje, że jest tu normalnie ty i ty.
To jest Houston, a to jest jakiś nie wiadomo kto.
A to tak, bo każdy nie widzicie swoich ników, ja tylko widzę z tego, co widzę.
Ale...
A ja tylko ja widzę ciebie.
No to trudno.
Ale ja się ruszam i on się nie rusza.
No, tak samo tamten się nie rusza, nie u mnie.
Co? U mnie wszyscy się normalnie ruszają. Chodźcie panowie.
Dobra, jest.
Dobrze, to chociaż u ciebie to najważniejsze.
No, to jest ten tutaj?
To jest u mnie najważniejsze.
To jest ten...
Co to za gość?
O, możemy wejść, dobra, wchodzimy panowie.
Siema, mordy.
Musimy z kimś, albo fabułę teraz chyba robimy panowie. Dobra, to tutaj wchodzimy. Tędy? Otwierać, dobra. O, patrzcie, co my tu mamy. Dzień dobry. O, patrzcie, pieniądze dajemy im jakieś. To oni nam, nie wiem.
Chyba oni nam. A jak nie, no to...
Bo to fabuła chyba jest, mi się zdaje. Albo nie wiem, co my robimy nawet. Co się dzieje. Aha, to tyle. Dobra, okej, nieważne.
E, musimy założyć maskę.
Na górę. Teraz? A to chodźcie na górę, zobaczymy.
Dobra, do pokoju i zakładamy maskę tu.
Na górę jeszcze, na górę jeszcze, na górę, chodźcie.
O, tu mamy... E, tam, dobra.
Nie można na górę wejść, dobra, to idziemy do tego pokoju tutaj. O, patrzcie, tu mamy medic packa, co kupiliśmy. Czyli co wszyscy...
No co ty nie powiesz?
Czyli co, chodzi tu o to, że musimy wszystkich wybić i na górę wejść? O, ho, ho, panowie!
Dobra, dawaj, dawaj. Damy maski.
Tylko czekajcie, panowie, poczekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, na cicho, pyk, już zabiliśmy. Dobra, panowie, wbijamy się na pełnej, tylko uważaj, żeby nie dostać shota, bo zginiemy. Wbijamy na górę, panowie, tylko uważajcie na wrogów. Zdech. Dobra, Oskar, jesteś tam, Oski.
Jestem za tobą. Cały czas.
Dobra, to git, to chodźcie, panowie, na górę!
Maski.
Panowie! Zabrali lepiej, uważać, uważać!
Aluj, a kacz!
Dobra, panowie, bijamy tam, gdzie trzeba. A tam na dole pieniądze chyba mieliśmy, mogliśmy sobie chyba wziąć tą kokainę czy coś.
Ej, bo tu trzeba wbić.
Też to widzę. Takie, Kej, a nie mamy Keja, panowie! Musimy Kej znaleźć. Szukamy Kej.
Ej, bo tu można wejść. O, tu też można wejść.
Leżeć! Tu niczego nie ma, panowie. On wszedł na górę już.
Ja, ja tu coś mam.
My też nie ma nic. O!
Chyba.
Kokaina! F, żeby weź kokainę, dawaj mi ją.
Gdzie ty jesteś? Gdzie masz kokainę?
W pokoju.
O. A gdzie mamy to Kej, panowie? Do znalezienia.
Nie wiem.
E, ja coś tu znalazłem.
Co to?
E, Holtama.
Amunicja to jest, dobra, to to co kupiliśmy właśnie, panowie. Dobra, mamy, mamy amunicję.
Dobra, dobra.
Ej, no to gdzie jest to Kej, panowie?
E, szukaj, szukaj po pokojach. O kurna mać! Na gang się wpierdzieliłem.
Pracy... No dach to chyba nikogo nie ma, panowie, niżej. O, na dole jest pokazane coś, poczekajcie, co to jest na dole? A, że samochód, możemy tam kokainę naszą dać. Ło, panowie, chodźcie tutaj do mnie.
Od kiedy to nasza kokaina?
E, od kiedy zabiliśmy wszystkich tutaj?
Od kiedy zabrałem ją z góry?
Tak. Szukajcie klucza, bo nie wiem, o co chodzi, gdzie jest klucz. Panowie. Koło komputera nie ma. O, pieniądze znalazłem, tysiąc złotych, dobra, biorę.
Aha, super.
To jest dużo pieniędzy.
Są plany.
Ej, to idź, czekaj, to idziemy o kokainę odnieść, tylko jeszcze czekajcie, czy tu nie ma jeszcze jakiejś... Pamiętacie te...
Poczekajcie, bo pewnie kokainy jest tu więcej, szukajcie.
No właśnie tam na dole jak zaczynaliśmy było, tutaj pamiętam. O, tutaj panowie, gdzie ja jestem.
Dawaj.
Ło, panowie, ratunku!
Zdychać.
O, luj!
Tu jest, tu jest klucz? Nie ma klucza. O, je, jest kokaina.
Klucz, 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 klucz.
Jest kokaina.
Biorę. Mam klucz.
Da, to gdzie, masz klucz?
A.
To co, idziemy na górę, tak?
Otwieram.
Poczekaj, bo ja szukam kokainy jeszcze bardziej na dole.
Woo!
Wow! Więcej mama was nie miała.
O kurna mać, ile ja mam pieniędzy tutaj?
Co jest?
Guys!
Patrzcie, ile pieniędzy tutaj jest! Ej, my musimy na dole chyba zostawić. Dobra, zostawcie te lewarki czy coś.
Czym to robię?
Dobra, robimy, tniemy to, panowie! <laughs> I to spadnie na dół, zgaduję.
Ile kokainy, o Boż.
Dobra, Oski, pilnuj, pilnuj na górze, pilnuj na górze, na dół.
Tak. Ej, ej, pomóżcie mi, bo mam tu kokainę.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Poczekaj, bo ja muszę ten safe, musimy tego.
Patrz, ile tego jest, pomóż mi.
My tu mamy więcej, pa, my tu mamy tu cały safe, panie, my tu drillujemy, patrz. Patrz, tu jeden.
No, no wiem, ale zobacz, tu ma więcej osób, zobacz, bo patrz, ile kokainy tu jest.
Gdzie ty jesteś? A, tam widzę cię, no. Dobra, chodź i musimy odnieść tą kokainę na dół. Chodź, idziemy ten do samochodu zanieść to. Wow, ile tu jest tych policjów! Gdzie jest ten samochód walony? Bić ich, bić ich, panowie! Nie z tą stronę, Rocyf, w tą drugą stronę. Tutaj. O, jestem koło samochodu. I tu na sama, na, na pick-upa załaduj. Dobra, mamy już pięćdziesiąt... pięćdziesiąt tysięcy już mam, panowie! Ładujcie to wszystko. Jak tam Oski safe idzie?
W safe jest na razie dużo sekund stało.
Robi się, robi się? Robi się, dobra.
Tak.
Chyba już zapakowałem, chyba. Jak się pakuje?
Jezu, kurde mać.
No rzucasz B, rzucasz G, G na, na pakę.
Jezu!
G na pakę.
No nie mogę sobie broni naładować.
Gdzie macie jeszcze jakąś kokainę tutaj, czy nie macie? Oho, przegrzało się, przegrzało się, halo. Jak tam pilnujesz to, Faster? Dobra, trzeba naprawić, bo się przegrzały nam drille, panowie. Dobra akcja! A że kokainę kradniemy tak, o?
No tak.
A to haj.
Już jestem, już jestem, panowie, bo mnie ścięło na chwilę.
Działa.
Ale ja im głowę rozpierdzieliłem.
Dobra, gdzie mamy jeszcze kokainę, panowie? To jest najważniejsze. Jak się, niech się drilluje, jak się nie popsuje, jak się drilluje.
Coś, jedzie, chodź tutaj chwilę do mnie.
No idę, co?
Zobacz przez okno i patrz, co tam jest.
Co tam jest?
Chłopa powyginało, nie widzisz?
Nie, u mnie tam nie powyginało nikogo. Dobra, ty pilnuj drillów, a niech ten, niech e, e, ten, Rocyf zbiera kokainę.
No próbuję. Póki co policjanci mi to utrudniają.
Jak na razie nie widzę, gdzie jest kokaina, więc no.
No
Policja mi wbija na chatę.
Dobra, ale tu mamy cały safe, nie? Jak to wszystko pierdzielnie, panowie. Na dół, to będzie ciekawe. Dobra, bierę się.
ja muszę cały czas...
Ma bombę.
O, chyba puchło! Słyszałem, jak wybuchło.
Ja, ja bombę rzuciłem.
Jak rzuciłeś? Pod którym?
O trójką.
Serio? Pod trójką jest... To ja Mołotowa mogę rzucić pod trójką.
Ej, chłopacy, bo ja umieram zaraz.
Mołotowa rzuciłem.
pięćdziesiąt tysięcy, ej, jedna kokaina to pięćdziesiąt tysięcy.
Na dole się przygrzało, na dole się przygrzało. Idę szybko, panowie, tam na dół. To, to dobrze, ja idę, my, my tutaj z Oskarem, z tym, z Fasterem tego drillujemy tutaj, wiesz, safe, żeby spadł nam na dół. Zresztą nie wiem po co, powinniśmy to zniszczyć po prostu, co nie? Po trójkę masz granata, Rocyf. Dobra, robimy to, Oski. Ile nam zostało? sto trzydzieści dziewięć sekund. To bronimy to.
O mi tu jest sześćdziesiąt sekund, tu sześćdziesiąt sekund i tutaj jest sześćdziesiąt sekund.
Dobra, to ja bronię na górze, ty na górze. Ja na dole, ty na górze, dobra?
Myślę, tak robię.
Tymuś kokainę zabiera tutaj. Żeby nam tutaj nie popsuli, o. Popsuli na górze, halo, jak ty tam pilnujesz?
Zaraz naprawię, chwila.
Ja idę kokainę.
Wyjdę na chatę.
Idę kokainę oddać tutaj. Wow, tarczownicy. Szybko, kokaina!
No lecę, lecę
Uuu,
Naprawiam.
właśnie.
pieniądze, panowie! Następna pięćdziesiątka leci.
No kolejna.
Ała!
Uważaj, uważaj!
Pamiętaj, walik też.
Pamiętaj, strzelaj.
Cholera, dużo ich jest. Przez szybę nawalałem we mnie.
No właśnie wiem, coraz gorzej jest, widzę.
Co jest? Pomóż mi, coś jedzie, kurde!
Gdzie ty jesteś?
Chodź tu! Na górze!
Idę, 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 idę.
Dwóch mam! Z kosy ich biorę, ale... A!
Dobra, jestem, co tam? Siema.
No co tam? Tutaj na balkonie chłop jest.
Dobra, ja naprawiam, chłopie, ja tutaj naprawiam, co tam osłaniaj.
Amunicję mam, super.
Amunicja na górze jest, idź po amunicję. Dobra, panowie, jeszcze mało zostało. Damy radę, pięćdziesiąt sekund. Dobra, ja idę na dół.
Idę po amunicję.
Ile pieniędzy?
Jezu, kręcę! Dawaj mi to. Jeden. Co jest?
O nie, ile tego jest tu, gunwa!
Właśnie widzę! Na dole ich dużo! Ej, bo mi się pancerz powoli kończy, to jest zły znak. Już mało zostało, dawaj, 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 na dole ja już, ja już naprawiam.
Na górze jest dobrze.
Nie mogę naprawić na dole, o, już mogę, dobra, naprawiam.
Na górze już jest, na górze już jest, na górze jest wszystko zrobione.
Dobra, na dole, na dole, na dole, uwaga, ostatni został na dole.
Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. BUM!
Jeszcze, jeszcze na dole musi się zrobić, chłopie.
Ile zostało na dole?
W dole zostało dwadzieścia cztery sekundy i wbijają do mnie ostro. Zejdź na dół.
No my też właśnie.
Zejdź na dół jak możesz, zejdź na dół jak możesz.
Chwilę, bo ja mam dwóch mam ich.
No chyba, że to się na górze otworzy safe, bo ja nie wiem, jak to się robi. Sąsiad, patrz tam.
Ja tak zrobić.
Chyba na górze się otworzy, mi się zdaje.
Idę po amunicję najpierw.
dziewięć sekund! osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Otworzył się na górze. Dobra, nice, co się dzieje. Szybko chodź, Rocyf.
Idę.
Jak tam pieniądze? U, ile pieniędzy? Nie, coś tu się stało. Na górze musimy iść. Jeszcze na górę, co jest? Na dach musimy iść, co jest?
Gdzie wy jesteście?
Czemu mu dach na dach musimy iść? Jak wejść na dach, sąsiedzie, bo ja nie pamiętam.
Normalnie.
A, tędy, dobra, widzę. Ile to jest złotu, co jest, kurna? Ej, to po co my tu drillowaliśmy? To da się się wziąć te pieniądze stamtąd, czy nie? Uważać, panowie.
Parkurzysta. Wow!
Gdzie nas to prowadzi? Ja nie kumam, na dach nam to prowadzi. Snajper! I trochę dużo ich, ja schodzę na dół, ja schodzę na dół. I co, można wziąć te łupy tam stamtąd? Co się dzieje?
Nie wiem. Leży. Zaraz zobaczę.
Ej, co tam pisze na dole? Takie, a snajperów trzeba zabić chyba. Takie out, te snipers. No.
Nie działa tak. Już myślałem.
Ej, no to się nie otwiera, co jest? A ty na Rocyf na dole, na górze jesteś, tak? Pilnujesz?
No ja jestem na górze, no.
To dobra, to pilnuj tam. No do...
No pa, co to pilnuj, kurna, jak oni mnie obsa- obsadzili całego.
Nie, na dole niczego nie ma, to co my musimy na dach iść, czy pilnować tych snajperów zabijać chyba? Tu niczego nie ma. Dobra, to ja lecę na dach, panowie, wy tam stójcie tam. Ammo nie ma, muszę sobie ammo uzupełnić.
No chodźcie, bo tu... Ej, co jest?
Lecę na dach, lecę na dach. Ty dużo ich tutaj, halo. Ammo, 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 trzeba. Jest ammo, dobra, ammo.
To ja samo.
Wchodzę na dach jak coś.
Idź na ten dach, bo...
Ile tu jest ich jest? Jakieś skaczą tu jakieś Rumuny. Jezus Maria!
Przez okno!
Mołotowem im tam na górze. Niech się palą. Chłopcy stoi w ogniu. Palić się tu! Dobra. Snajperów zabijać, panowie.
Co jest?
Zdejmij snajperów, dobra. Oho, tam widzę snajperów.
Amunicji nie mam. Amunicji brak. Zbieram amunicję.
Zabijam snajperów jak coś.
Dostał łeb, leży.
Dobra, dostał ze snajperów.
A!
Tam jest snajper, widzę go. Leży. Tam jest, idą, idą, idą panowie. Co teraz? C cztery. Dobra, idziemy na dół. Uuu. A ma ktoś C cztery? Ktoś wziął C cztery?
Nie ma nic chyba.
O kurna. Ja też nie mam C cztery.
Nie mogę przejść, to jest!
Umieram, ej, ej, umieram.
Nie mogę przejść!
Guys, umieram.
Halo!
Pomożecie mi ktoś?
No dzień dobry, co?
Ja nie mogę ci pomóc, bo nie mogę, bo ja nie mogę przejść.
Ale przecież ty sto skaczesz u mnie jak porąbany na dachu.
No bo teraz właśnie zlazłem z niego, uciekam. Co jest?
No, ej, no bo...
C cztery jest na górze, dobra, idę po C cztery. Mam C cztery na górze.
Ej, guys, bo ja umieram.
Już idę, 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 idź po niego.
Ale się próbuję dobić.
Ja nie mogę się przejść, przecież go nie widzę.
Dobra, idę po Rocyfa. Rocyf, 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 Rocyf.
Dwa, jeden, kropka.
Zginęłeś?
Ta, bo mówię wam, a wy nie pomagacie, dzięki.
Przyszłem do ciebie na dół.
No za późno.
Tylko to jest taka chata, że weź tu się połap, co tu się dzieje.
Odwalaj.
Nie, tu na... Gdzie nam to pokazuje? Tam na górze trzeba iść, na górze jest.
Kurna, jakiś... Z... Ten zglicz...
Jezu.
jeden zgliczowany policjant mnie zrzucił i...
No to widzisz. Idź po więcej...
Wkładam.
Dawaj, dawaj.
Gdzie są te trzy, cztery?
Ile dużo ich jest strasznie tutaj trzeba ich dać. Dziewięć aż trzeba rozstawić, to jest...
Gdzie jest trzy, cztery?
A to przez tego głupiego policjanta on zginął, no bo kurde, a przecież go by nikt nie... Zaległy chłop by go nie zabił. Raczej przez baga gry to zrobi... To, to stało, no.
No, głupia zgliczowana gra. Idę zjeść. Grajcie. Zaraz wracam.
Nie wyzywaj, dobra gierka jest. Tam jest, widzę.
Gdzie jest więc trzy, cztery?
Na górze, na górze. Na dach musisz wejść i się wziąć. Dobra, następne C cztery podłożyłem.
No czemu ja utykam? Leży.
Dobra, gdzie jest jeszcze C cztery? Tutaj jest C cztery, widzę. Dobra, C cztery, na górze jest C cztery i na dole jest C cztery, dobra. Tu na górze jest, dobra, tu na górze jest, dobra. Trzeba iść tam. Też wybucha już?
Cholera, bomba!
Jeszcze na górze to jest? Boże, jakbyśmy tu na hardzie przetrwali, byśmy tutaj ginęli co pięć sekund. Amunicję muszę sobie wziąć.
Ale gówno.
No, Rocyf, niestety pokonała cię e, moc fizyki.
Nie, moc kurczę z bugów.
Kurde, ja też zginę! Muszę się bardziej pilnować, muszę się. Ała!
Co jest? Więcej matka was nie miała!
No właśnie wiem!
O, wróciłem!
Na dachu trzeba to C cztery dać? Tak, C cztery na dachu trzeba dać jeszcze. Kurde, coś tam wybucha, ja pierdzielę.
No kurna, to... Wiecie, że przez te ciała nie da się przeskakiwać? Czasem się bugują tak.
No.
Mi się nie buguje nic na razie.
Właśnie z gówno.
Ej, chłopaki, potrzeba mi pomóc na dachu, bo nie mam tego.
Ja nie mogę, bo atakują!
No co ty nie powiesz? Patoj.
Chyba jest więcej niż u ciebie. Pierdziele. Co za frajer, żyje coś ciało.
Dobra, ja podkładam na dachu C cztery.
To podkładaj, dawaj, dawaj, dawaj.
Ile ich tu jest? Jak ja mam tu...
Jest! No co jest?
Jezu, spadam! Prawie spadłem.
Bomba, bomba. Boże, nie gin. Dobra, podkładam C cztery następne. Dobrze, nam się szybko ten pancerz regeneruje. Dobra, jest? Tutaj wszystkie już są C cztery? Tam jeszcze jest jeden.
Nie, no to się nie da przejść, co za bug. Przez te ciała się nie da przechodzić po prostu.
Dobra, i tu ostatnie C cztery zostało, panowie. Nie, jeszcze jedno zostało gdzieś. Jest? Jest, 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 dobra, jeszcze jedno gdzieś zostało. Tylko gdzie?
Więcej was matka nie miała.
Na dole widzę, idę po niego.
Też idę.
Parkour, parkour.
Ostatnie C cztery, panowie. Mam C cztery ostatnie, podkładam. I jest! Dobra. Teraz na dół trzeba zejść, panowie, szybko dawać.
No jakbym mógł, kurna. Te ciała tak są zbagowane, że się nie da po prostu.
A my w ogóle przenika się przez te ciała.
A u mnie nie mogę, nie? One blokują mnie całkowicie.
Co gdzie ty jest, sąsiedzie? Dawaj na dół.
No jestem.
Snajper!
Jeszcze na dół trzeba zejść chyba.
Kurde, no co, nawet jak jest y, wąska przegroda między tymi ciałami, to ja nie mogę przejść, nie?
No i dobra, jesteś...
Za gówno.
No i dobra, jesteśmy tutaj, co? Uuu, co jest? Halo, gdzie to, gdzie jest ten cały...
Okej, trzeba iść.
Na górę?
Ta.
No nie, no to wy sobie jaja robicie. Na szczęście, dobra, na szczęście tu jest drabina.
Jak to spadło? Co jest? Jakie wyr- wyrąbało, jak to dziury wyrąbało. A, na górze trzeba, na drugie piętro trzeba wejść, panowie. Polecam wam Uzi, szybko rozwalaj. No przecież tu się przejść nie da, co jest grane? A, tutaj trzeba.
No głupie, no znowu ten policjant, no.
Ale jestem obok ciebie, dobra. Ja jestem z tobą, jestem z tobą.
Zbagowany, bo...
Żyj, panowie, żyj. Dzień dobry. Co wam się tak baguje? Mi tym w ogóle nie. Ten napad jest jakiś trochę przerąbany. Na dach nam znowu. Znowu nam na dach każą wejść.
Porąbany, a nie przerąbany to.
Na dach nam znowu każą wejść.
Znowu?
Tak.
Jezu!
Boże, ile was tutaj?
Jaka
No nie, nie.
Matka his- No nie, i znowu zbagowane, no.
No co jest? Ten hejs jest najgorszym, jaki robiłem chyba w życiu. Ej, magnes, dobra, magnes bierze, już, już panowie koniec jest praktycznie. Dawajcie, to trzeba tylko osłaniać. Damy radę teraz.
No nie, no ja nie dam rady, bo mnie te policjanty blokują.
Jakie policjanty?
My też.
Przecież u mnie nawet nie, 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 ten, nie dotykam go.
A, bo nie żyje, dlatego ci blokują, bo niektórzy mają, żyją, niektórzy tak lekko.
A faktycznie on jakieś tak gdzie... Dobra, zabierają, to ja na to skaczę, nie wiem jak skaczemy na ten, na ten bank, jak to będzie blisko.
Dawaj!
No, no leci na górę, leci na górę chyba. Dobra, leci, leci, ja na to wskakuję, nie wiem jak wy.
Ja też, dawaj, no.
Ja na to wskakuję, tylko musi to wyżej być. Amunicji już nie mam, amunicji już...
Ja się nie lecę w górę. Trzeba na dół zejść i pomóc!
Co ty gadasz? To na dół.
O, lipka!
Mogę przejść!
Dobra, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Ja nie mogę przejść, goście.
Co się tu dzieje, halo? Ta gra jest tak chaotyczna.
Pomogę. Pomagam.
Dobra, też jestem, pomagam, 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 dawaj na górę, na górę z tym dziadostwem. Co się szybciej?
Ja nie mogę przejść znowu, kurde! No i znowu zleciałem, no.
Dobra, po, zrób to sąsiad, zrób to sąsiad. Idę Rocyfa ratować, bo on umiera.
Jest!
To git, a ja Rocyf...
No jakie...
Gdzie jest Rocyf? Na dworze ty jesteś?
Na dole, kurde, zleciałem. Te policjanty są cholernie głupie.
Dzień dobry.
A przy...
Jak każda.
Przez ciało nie, przez ciała się nie da przejść.
A u mnie nie ma, u mnie przelatuje.
I kurde...
A to ty jesteś, wiesz co, ty się coś zgliczowałeś, to powinieneś nie żyć i się jakoś gliczuje z tymi ciałami, wiesz?
Ja pierdzielę, co za gówno.
Jezu, ile osób na górze!
Dobra, na górę szybko, Rocyf.
Idę.
Może drugim razem zróbmy na cicho?
No łatwo cię mówić. Ej, no nie mogę ten, przez te ciała przejść.
Co jest? Chodź tu, sąsiedzie, pomóż mi, a nie na dole siedzisz.
Jestem na dachu, gdzie ty jesteś?
Dobra, essa.
Ja na dachu jestem.
Robimy to.
Leci, leci, leci!
No biją mnie!
A ty jesteś tutaj, no co ty pieprzysz za głupoty, co panikujesz, chłopie, jak jesteś obok mnie. O tarczownicy, czyli tarczownika trzeba zabić, idę tarczownika zabić.
Skaczą! O, lipka. Prosto we mnie jeszcze. No nie mogę przejść przez tego ciała walone!
To trzeba je, te strzelaj, jak w które nie możesz przejść, to po prostu strzelaj w nie.
Jakie ciała?
O, tak jakby zalicza się jako niezabity policjant.
Jakie ciała, chłopie, u mnie, u mnie to lewitujecie, nie wiem, jakieś ciała, tych ciała gadacie. U mnie to znaczy żadnych ciał nie ma, oni skaczą po powietrzu, ja nie wiem. O, dobra, możemy uciekać, możemy uciekać.
Jak? Gdzie?
Nie wiem, klatką uciekamy, chodźcie.
Dupa nie well done. Tam jesteś done. U mnie nic nie jest done.
No nie mogę wyjść!
<laughs> Aaaa! No kurde!
Ale tak... Gdzie są durne schody? Jezu, ja nie wytrzymam.
Ała, no nie, nie, umieram, umieram, umieram zaraz.
Otwieram nam ucieczkę jak coś.
Dawaj, chodź. Jestem w tym, w pojeździe.
Wiecie, że, wiecie, że możecie się uciekać. Ale to nie do pojazdu uciekamy, tutaj jest ucieczka na dole.
No chyba sobie jaja robisz.
Co za głupie postacie się bugują w tych kurde ty.
Dobra, ja już jestem przy ucieczce.
Zabijasz ich i dalej żyją.
Gdzie ja mam iść?
Na dół, na dół, tutaj, tu, tu, tu jest klapa. Patrzcie, chodźcie.
Jaka chlapa?
Tutaj, tam gdzie ja nawalam teraz.
Ja nie wiem, gdzie ty nawalasz.
Tu, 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 chodź! Dobrze idziesz, dobrze, dobrze, dobrze.
Kurde mać!
Co się drzesz, Faster?
No bo kurde, no tu ciała se bugują, zabijasz ich się bugują i się
Gdzie iść, ej?
Gdzie ty leziesz, Faster?
zmarnują.
Pola, gdzie ty leziesz? Tu na dół, tu, tu, tu chodź.
Chodź, szybko!
O, tu na dół. To się zgliczowała nam po prostu ta, ten host nam się zgliczował, bo wy jakieś taciach, nie wiem, skaczecie, a ja żadnych ciał nie mam na przykład. Dobra, jest! Udało się, a ile pieniądza? Uuu! Ale to było grube, co?
No, będę miał dziesiąty poziom.
Ale zajebiste to było!
I kofeiny też żeście trochę zapieprzyli.
No, ale zajebiste to było! Prawie milion!
Trochę darcia mordy było, ale jakoś
Dobra, ej,
No, ale się udało.
żeście to wygrali.
dwunasty poziom, mam dwunasty poziom, guys.
No, ale zajebiście.
Ja też dwunasty. Trzynasty.
Ale zajebiste to było.
Ale, ale gówniany, że wszystko się gliczowało.
No ale u mnie się liczy, u mnie, u mnie po, po powietrzu skakaliście w ogóle. U mnie w ogóle nawet nie, powie, nie dotajecie, nie dotykaliście powie, w powietrzu skakaliście, nie wiem. U was się coś pogliczowałem, u mnie nic nie było. Ja przez ścianę normalnie przechodziłem sobie.
No bo ty masz ten dodatek mnie.
Jaki dodatek? Ja nie mam żadnych dodatków.
Nie?
Nie, to nie z dodatku nie było, ja nie mam żadnych dodatków na mapę. Nie.
Ciekawe.
Ja mam tylko na maskę i na broń.
Co, ej, i co ja dostanę? O, jakieś malowanie dostałem.
Nie. Ja dostałem, nie wiem, jakiś prem...
O, o, ładne jakieś, fajne.
O, jak do miotacza ognia dostałeś, co?
No, którego nawet nie mam.
A ty nie masz miotacza. <laughs> No właśnie. O, ja dostałem do jakiejś pompki, a Polak ciekawe co dostał. Uwaga, pieniądze więcej, no to git.
osiemdziesiąt koła.
No git.
Dobra, ja chyba dziękuję wam za oglądanie. To był gruby, gruby heist.
No.
Bo wiecie, my dopiero zaczynamy i to jest tak chaotycznie. Coś tak czuję, że...
Ja wyjdę z czekalni, wyjdę potem jeszcze raz.
Tak to był gruby, bo żeście darli mordę jak...
No, no bo im się coś glitchowało, ja nie wiem.
Dobra, nie będę porównywać.
Dobra, pożegnajcie się panowie.
No, y, no, siemka.
No, cześć, cześć.
Siema.